Obszar analityki biznesowej jest dla działania firmy niezwykle ważny. Można wymienić wiele powodów, ale kilka z nich ma istotne znaczenie. BI dostarcza wiedzy, by podejmować decyzje biznesowe. Dzięki BI to właśnie menadżerowie i decydenci mają dostęp do aktualnych, kompleksowych danych, które pomagają w podejmowaniu dobrych decyzji biznesowych. BI umożliwia analizę trendów, przewidywanie wyników, co pomaga w zwiększeniu skuteczności działań i minimalizuje ryzyko niepowodzeń. BI wspiera monitorowanie wydajności i osiągnięcie celów poprzez śledzenie postępów w realizacji zaplanowanych działań. Pomaga identyfikować obszary wymagające poprawy i pozwala reagować na bieżąco. Dla Comarch ERP Optima optymalnym narzędziem analitycznym jest Comarch BI Point. Jest to aplikacja webowa zintegrowana z systemem ERP. Służy do tworzenia interaktywnych raportów i dashboardów, które ułatwiają interpretację i zrozumienie danych. W ramach Comarch ERP Optima BI dostępny jest zestaw raportów i dashboardów standardowych w ramach wielu obszarów analitycznych, których ciągły rozwój jest zgodny z rozwojem systemu Comarch ERP Optima. Zmiany te wynikają z nowych procesów biznesowych po stronie systemu ERP, mogą też być wymuszonymi zmianami prawnymi. Bieżący dostęp do szerokiej analityki to dobre narzędzie, które pozwala firmom działać skuteczniej i bardziej konkurencyjnie. Ta szeroka analityka dla Comarch ERP Optima to zestaw raportów i dashboardów standardowych z różnych obszarów analitycznych: sprzedaż, zakupy, płatności, księgowość, rejestry VAT, kadry i płace, magazyny, serwis, środki trwałe i CRM. Zespół BI na bieżąco monitoruje rozwój systemu Comarch ERP i rozwój obszarów analitycznych jest zależny od tego, jakie zmiany pojawią się w systemie ERP. Obecnie w Comarch BI Point dla Comarch ERP Optima dostępnych jest 280 raportów i 17 dashboardów. Najważniejsze zmiany to atrybuty zasobów w raportach sprzedaży, zakupów i magazynowych, struktura opisów analitycznych, limity kontrahentów, opakowania, liczba porządkowa, forma płatności w rozrachunkach, kontrahenci w opisach analitycznych, prowadzone dokumenty, sprzedaż pozostała w rezerwacjach. Rozwój obszaru kadr i płac. Progi podatkowe, wynagrodzenie za nadgodziny pracowników na dzień, praca zdalna, nieobecności z listami płac, nadgodziny narastająco, rezerwy emerytalne, uprawnienia pracowników. Teraz przejdę do systemu i pokażę Państwu dostępne nowości. Zostały dodane raporty standardowe 1.57 raport sprzedaży w zakresie dat z atrybutami zasobów, 2.17 raport zakupów z atrybutami zasobów oraz 7.40 zasoby magazynowe na dzień z atrybutami zasobów, które prezentują atrybuty zasobów z dostaw. Na takim raporcie możemy analizować, z jakich partii pochodzą towary, które sprzedane zostały konkretnym kontrahentom. Dzięki temu łatwo można prześledzić ścieżkę od dostawcy do ostatecznego odbiorcy konkretnych partii towaru. W Comarch ERP Optima atrybuty zasobów można dodawać do dokumentów przychodowych i przenoszą się one na dokumenty handlowe. Są widoczne na pozycji np. Faktury sprzedaży na zakładce Zasoby, która jest dostępna, jeśli na dokumencie przychodowym zostały dodane atrybuty zasobów.
Ilości wskazane na dokumencie są rozkładane zgodnie z podziałem na dostawy. Wszystkie zmiany dodane do analiz BI są również implementowane do BI Point. W przypadku tego raportu został dodany wymiar prezentujący liczbę porządkową towaru na dokumencie. Wymiar został dodany do wszystkich raportów, w których prezentujemy pozycje dokumentów. W poprzednich wersjach raport 28 raport opisów analitycznych prezentował poziomy opisów w postaci jednego atrybutu. W najnowszej wersji każdy poziom opisu jest prezentowany w osobnym atrybucie, co ułatwia analizę i filtrowanie. W tym raporcie został dodany wymiar prezentujący kontrahenta. Został dodany raport 3.31 kontrahenci z przekroczonymi limitami płatności, który prezentuje wartości limitu kredytowego kontrahenta. Z pomocą tego raportu można zweryfikować, którzy kontrahenci przekroczyli limit kredytowy. Raport wyświetlany jest na dany dzień podany w parametrze. Został dodany raport standardowy 7.39 Analiza opakowań na dzień, za pomocą którego możemy analizować towary, które są opakowaniami z dokumentami kaucji. Na podstawie dokumentów przyjęć i wydań kaucji możemy analizować ilości i wartości opakowań posiadanych przez danego kontrahenta w zadanym okresie, korzystając z miar prezentujących wartość początkową i końcową dla danego okresu. Został zmodyfikowany raport Prowadzone dokumenty. W nowej wersji jest możliwość analizy konkretnych dokumentów wystawionych przez operatorów pod kątem ich typów i numerów. Zmiany w obszarze HR zostaną pokazane w innej prezentacji.